Możemy? Dzień dobry Państwu, witam serdecznie wszystkich na konferencji prasowej sprzed Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Musieliśmy przenieść naszą wystawę nieco dalej od budynku, dlatego że ochrona pana premiera Tuska nie życzyła sobie, żeby pod oknami pana premiera Tuska ta wystawa ukazująca prawdziwe oblicze tego, jak rozdysponowane zostały fundusze z programu KPO, ujrzała światło dzienne, żebyście Państwo się po prostu o tym dowiedzieli. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj, ponieważ jesteśmy kilka dni, właściwie w piątek odbyła się konferencja rządowa w sprawie tej wielkiej afery związanej z wydatkowaniem środków z Krajowego Planu Odbudowy. Krajowy Plan Odbudowy to był fundusz utworzony na poziomie Unii Europejskiej, który miał służyć do odbudowy gospodarek państw członkowskich Unii Europejskiej po pandemii, po trudnych czasach pandemicznych, lockdownów, zapaści gospodarczej. To miały być środki przeznaczone na rozwój, ochronę zdrowia, ochronę środowiska, odbudowę infrastruktury oraz wsparcie dla przedsiębiorców, którzy ponieśli realne szkody, rzeczywiste szkody majątkowe w związku z bardzo często także przerwanymi łańcuchami dostaw. Wszyscy Państwo obserwowaliście na przestrzeni ostatnich tygodni, co się wydarzyło w Polsce z pieniędzmi, które Donald Tusk reklamował w spotach kampanijnych i opowiadał, że palety pieniędzy, euro napłyną do polskiej gospodarki i z tych pieniędzy będziemy mogli korzystać wszyscy. Okazało się, że tak nie jest i tak nie było, ponieważ pieniądze z jednego z funduszy Horeka zostały wydatkowane bardzo często na różnego rodzaju fanaberie, jachty, sauny, solaria, ministerstwo wódki i śledzia, sekskluby. Tak, pieniądze, które miały służyć rozwojowi polskiej gospodarki, podniesieniu polskiej gospodarki, nadaniu jej pewnego impulsu, zostały po prostu roztrwonione. Ta konferencja, która miała miejsce w piątek i dlatego tutaj się dzisiaj spotykamy, też kompletnie niczego, szanowni państwo, nie wyjaśniła, ponieważ przedstawiciele rządu dzisiaj mówią, że ponad 3200 umów zostało skontrolowanych, z czego raptem w 7 doszło do wykrycia jakichś nieprawidłowości, kilkadziesiąt jeszcze ma być ponownie sprawdzanych. Natomiast w żaden sposób przedstawiciele rządu na przestrzeni tych ostatnich tygodni nie odnieśli się do informacji medialnych, które wskazują na to, że środki z Krajowego Planu Odbudowy wędrowały do rodzin polityków obecnej koalicji rządzącej. Beneficjentami są żony, mężowie, synowie, córki polityków obecnej koalicji rządzącej, co prezentujemy na dzisiejszej wystawie, którą tutaj uruchamiamy przed Państwem.
Z Krajowego Planu Odbudowy. Bogacze z KPO, tak się nazywa ta wystawa, setki tysięcy złotych na wsparcie firm, działalności gospodarczych polityków i ich rodzin z obecnej koalicji rządzącej. To jest skandaliczny proceder pokazujący niejasną również sieć powiązań pomiędzy tymi, którzy te środki rozdzielali, a tymi, którzy je otrzymywali. Dlatego my, szanowni państwo, raz jeszcze stawiamy pytania do rządzących, jakie były kryteria rozdziału tych pieniędzy, jak to się stało, że bardzo często ich koledzy w rządzie decydowali o przydziale środków, a beneficjentami są rodziny innych znowu polityków obecnej koalicji rządzącej. Dlaczego nie wyciągnięto żadnych konsekwencji wobec tego rodzaju procederu i czy politycy i ich rodziny zwrócą te środki, które w sposób naszym zdaniem rażąco, przynajmniej nieetycznie zostały im przydzielone.
Bardzo dziękuję, panie rzeczniku. Szanowni państwo, pieniądze z KPO miały iść na innowacje, na wsparcie sztucznej inteligencji, na nowoczesne technologie, na onkologię, na ochronę zdrowia, na edukację. Miały stanowić element koła zamachowego, który w trudnych czasach geopolitycznych miał Polskę poruszać ku rozwojowi. I czego się dowiedzieliśmy w ciągu ostatnich miesięcy? Dowiedzieliśmy się, że w kraju, który ma 38 milionów mieszkańców i setki tysięcy firm, pieniądze z KPO akurat dziwnym trafem trafiają do rodzin polityków koalicji rządzącej. Dzisiaj tutaj za nami możecie Państwo popatrzeć im w oczy, ale mówimy to w gruncie rzeczy do naszych rodaków, aby mogli spojrzeć w oczy tym, którzy dziwnym trafem piszą najlepsze wnioski w państwie Donalda Tuska, którzy są tak dobrzy, tak doskonali, że tylko oni mogą otrzymać dofinansowania. Piątkowa konferencja pani Pełczyńskiej-Nałęcz jest żenująca. Po pierwsze, cóż to za zwyczaj, żeby ten, kto jest oskarżany o popełnienie błędów i dokonanie nieprawidłowości, sam był sędzią we własnej sprawie. Po drugie, szanowni państwo, chcemy zrozumieć, że zdaniem rządu Donalda Tuska pieniądze na klub dla swingersów, na jachty, katamarany, na dziwne zakupy dla solariów, że w tej sprawie wszystko jest dobrze. To jest oficjalny przekaz rządu Donalda Tuska, a jednocześnie nikt nie chce zabrać głosu w sprawie tych wielu milionów złotych, które są jakże wielkim wsparciem finansowym dla rodzin polityków. Chciałbym, żeby posłowie koalicji rządzącej mogli spojrzeć, mówiąc słowami Jana Olszewskiego, prosto w oczy mieszkańcom Warszawy i polskich miast i powiedzieć, że wszystko jest dobrze, że akurat małżonka albo syn działacza Polskiego Stronnictwa Ludowego złożył najlepszy wniosek i dlatego dostaje 500 tysięcy złotych, że właśnie słynny ze swojej Elegancji, savoir-vivre'u i skromności poseł Łącki przekonuje nas, że właśnie jego rodzina, firma jego małżonki otrzymała te dofinansowania, ponieważ były to najlepsze wnioski. Szanowni Państwo, jest to jedna z najbardziej obrzydliwych i bulwersujących afer ostatnich lat. My jako europosłowie Prawa i Sprawiedliwości wystąpiliśmy do instytucji OLAF w Unii Europejskiej, która ma skontrolować wydatkowanie środków KPO. I ja już zostawię na boku wstyd i zażenowanie polskiej delegacji, kiedy europosłowie z innych państw podchodzili i pytali, co Donald Tusk zrobił takiego, że dał pieniądze na jachty, katamarany i na klub dla swingersów. W ten sposób musieliśmy się w imieniu Polski, Polaków tłumaczyć przed europosłami z innych krajów, którzy nie byli w stanie tego zrozumieć. Ale również złożyliśmy jako europosłowie wniosek do Ursuli von der Leyen, aby pan Serafin, bliski, zaufany współpracownik Donalda Tuska, był wyłączony z kontroli tych środków, ponieważ nie może być tak, że ktoś jest sędzią we własnej sprawie. Jest to maksyma tak stara jak prawo rzymskie. I ja wiem, że dzisiaj pan Żurek i inne osoby wprowadzają nieznane cywilizacji łacińskiej instytucje prawne, które nie są znane ani teorii, ani doktrynie prawa, ani orzecznictwu, ani sądom. Ale nikt nie będzie sędzią we własnej sprawie. I ani Donald Tusk, ani pan Żurek. Dlatego te środki muszą zostać skontrolowane i jeżeli Unia Europejska tego nie zrobi, to my, szanowni państwo, deklarujemy, że kiedy Prawo i Sprawiedliwość wróci do władzy, to oczywiście, że naszym priorytetem będzie rozwój Polski, ale również rozliczenie tych, którzy wzięli pieniądze z KPO, dlatego, że prawdopodobnie byli spokrewnieni z politykami koalicji rządzącej.
Dzień dobry, proszę Państwa. Dziś już nikt nie ma wątpliwości, jakie były prawdziwe intencje Donalda Tuska, kiedy blokował wypłatę środków z KPO przed wyborami parlamentarnymi w 2023 roku. Były dwa wymiary. Pierwszy polityczny, chodziło o zyskanie dodatkowego argumentu w kampanii wyborczej. Donald Tusk wykorzystał swoje relacje, co prawda uległe, ale jednak relacje z Ursulą von der Leyen po to, żeby wstrzymać te środki. Natomiast był też drugi wymiar, wymiar stricte finansowy. Chodziło o to, żeby politycy koalicji rządzącej dziś, a wtedy przez 8 lat opozycji, znowu mogli dopchać się do żłoba i czerpać garściami ze środków publicznych, środków unijnych czy też środków krajowych. Proszę Państwa, KPO to jest pożyczka. Pożyczka, którą wszyscy my będziemy spłacać i okazuje się, że my wszyscy będziemy spłacać pożyczkę zaciągniętą na potrzeby rodzinnego interesu pana marszałka Czarzastego, rodzinnego interesu pana posła Łąckiego, który przecież jest najbogatszym posłem w polskim Sejmie, a mimo to schylił się po dodatkowy 1 000 000 złotych, czy też na potrzeby rodzinnego interesu pani Doroty Ryl i wszystkich tych innych osobistości przedstawionych na naszej wystawie. Pani Pełczyńska-Nałęcz przeprowadziła pseudoaudyt i wyszło jej, że z 3000 umów jedynie 7 nieprawidłowości było. Oznacza to, że te osoby, które są beneficjentami tego programu, prawdopodobnie ze względu na swoją przynależność partyjną, nie będą musiały zwracać tych środków. I mało tego, pani Pełczyńska-Nałęcz stwierdziła, że ją legitymacje partyjne nie interesują, co oznacza, że pewnie we wszystkich kolejnych dotacjach, programach z KPO czy też ze środków krajowych osoby legitymujące się Przynależnością partyjną do koalicji rządzącej będą mogły z tych środków korzystać. Proszę Państwa, to jest wystawa hańby, wstydu. To jest wystawa osób, które wykorzystują swoje koneksje, znajomości i pozycje, sięgnęły po pieniądze, które były przeznaczone dla tysięcy uczciwych przedsiębiorców, którzy ucierpieli w czasie pandemii COVID. I nie ma co się mieć złudzeń, że tak długo jak rządzi Donald Tusk, tak długo jak jest pan Żurek, pan Kierwiński, ta sprawa rzetelnie nie zostanie wyjaśniona, bo cały czas obowiązuje doktryna Neumanna i karze się tylko tych, którzy zostaną złapani za rękę, a i to nie zawsze, bo przecież Sławomir Nowak, pomimo tego, że chował ponad 4 miliony złotych łapówek w nogach od stołu i w różnych skrytkach, w tej chwili jest zwalniany z zarzutów. Natomiast ja się przyłączam tutaj do apelu i zobowiązania pana europosła Bocheńskiego i naszym priorytetem po powrocie do władzy będzie rzetelne i transparentne wyjaśnienie tej sprawy oraz pociągnięcie do odpowiedzialności tych, którzy stali się beneficjentami tylko ze względu na przynależność partyjną, jak i tych, którzy decydowali o rozdziale tych środków. Bardzo dziękuję. Czy
Jeszcze jedna uwaga, przepraszam, bo jeszcze jedna rzecz. Szanowni Państwo, KPO to jest pożyczka i dlatego zwracamy się do naszych rodaków. Popatrzcie sobie na twarze tych polityków i wy, jak siedzicie teraz przed telewizorami, czy oglądacie nas na swoich komórkach czy tabletach, wy będziecie spłacać ze swoich podatków te dofinansowania tym ludziom. I powiedzcie mi, że tak powinno funkcjonować państwo polskie, bo my uważamy inaczej.
są jakieś pytania, proszę Państwa?
Czy są jakieś pytania?
Panowie, pytanie. Dzisiaj po południu minister Żurek przedstawi pierwszy raport komisji dotyczący represji wobec organizacji i działaczy społeczeństwa obywatelskiego za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Czego panowie spodziewacie się po tym raporcie ministra Żurka?
No, szanowni Państwo, wszyscy doskonale wiemy, że minister Żurek po coś został skierowany do ministerstwa i dalej legitymizuje te nielegalne działania prokuratorów, którzy zostali wprowadzeni również w sposób nielegalny do budynku prokuratury. I wiemy doskonale, że tu nie chodzi o to, żeby poznać jakąkolwiek prawdę, tylko i wyłącznie dzisiaj panu ministrowi Żurkowi chodzi o to, aby wykorzystywać wszystkie instrumenty, które ma w swojej dyspozycji, aby dokonywać swego rodzaju rewanżu na konkurentach politycznych i oczywiście kreować sprawy, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością.
Powiedziałbym, że nic się nie spodziewamy, ale jak pan redaktor zmusza nas do wysilenia naszej wyobraźni, to myślę, że punktem pierwszym będzie opis zamachu, jakiego doświadczył sędzia Żurek ze strony maszyny sprzątającej w sądzie.
Ja bym chciał jeszcze uzupełnić, bo to jest ten sam zespół, który został powołany do oceny zachowań funkcjonariuszy wobec tak zwanych aktywistów. Babci Kasi. Babcia Kasia jest nazywana aktywistką, mimo że powinna być nazywana chuliganką.
Zadymiara.
I mam taki apel do pana ministra Żurka, żeby łapy precz od dzielnych funkcjonariuszy, którzy stoją na straży prawa i stali zawsze.
Murem za polskim mundurem.
Murem za polskim mundurem.
Szykanowani są żołnierze i dzisiaj dobierają się również do polskiej policji.
Jeśli chodzi jeszcze o wymiar sprawiedliwości, Donald Tusk mówi o tym, że Prawo i Sprawiedliwość rozwaliła Trybunał Stanu, tak jak i inne instytucje sprawiedliwości. Jak panowie to skomentują?
Szanowni Państwo, w ostatnim czasie była konferencja naszego lidera, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, który krok po kroku wyjaśnił, czego dopuszcza się dzisiaj minister Żurek razem z Donaldem Tuskiem, bo to na pewno za zgodą oczywiście wszystko się dzieje Donalda Tuska w wymiarze sprawiedliwości. Już samo środowisko sędziowskie przeciwstawia się tego rodzaju decyzjom, jak chociażby odwołania prezesów sądów dokonane nielegalnie przez ministra Żurka, losowanie do skutku również składów sędziowskich, różnego rodzaju, szanowni Państwo, działania, które zmierzają do dezorganizacji całego wymiaru sprawiedliwości, blokowanie powołań sędziowskich, to również przecież zasługa tego rządu, co bezpośrednio przekłada się również na sposób funkcjonowania całego wymiaru sprawiedliwości. W związku z tym minister Żurek jest szkodnikiem, tak jak i szkodnikiem jest Donald Tusk.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Tak, kwestia Palestyny. Panowie, co byście rekomendowali państwu polskiemu, jakie zająć stanowisko w kwestii związanej z konfliktem, który się dzieje teraz w strefie Gazy? Czy są różne narzędzia? Mówimy tutaj również o tych kulturalnych wydarzeniach czy sportowych, ale na przykład i kwestii uznania Palestyny. Co rekomendowałoby i jaką decyzję by podjęło Prawo i Sprawiedliwość?
Czy, panie redaktorze, to jest w tym momencie straszliwy, brutalny konflikt, który bulwersuje opinię publiczną na całym świecie z różnych stron. Państwo polskie w tym momencie znajduje się w bardzo trudnej geopolitycznej sytuacji i jest zaangażowane głównie w swoją politykę wschodnią. I byśmy rekomendowali rządowi głęboko i daleko posuniętą wstrzemięźliwość i tak długo jak Rzeczpospolita Polska nie jest w tę sprawę wciągana, ani nie jest ani arbitrem, ani żadną stroną tego sporu, powinna utrzymywać równy dystans w tej